Uwaga! Filmik zawiera obraźliwe określenia ludzi należących do L G B T, na przykład i tym podobne. Jeśli jesteś lub to nie radzę tego oglądać.
Wie ktoś może, co było zadane na Gegrę?
Trzeba było uważać.
To trochę nowe, gościu.
Taki jesteś, Dominik?
A w ogóle to Kamil Stoch mówi, jest jak zimne gofry.
Ta akurat, Kamil Stoch by tak powiedział.
No tak.
Racja, sorry, Szymek.
Spoko, Dominik. Sztama?
To naprawdę proste. Bądźcie dla siebie mili. W realu i w sieci.
Nie.
Bądź.